Pod koniec października rozpoczęła się akcja protestacyjna w Bielsko-Bialskim Ośrodku Sportu i Rekreacji.
Żądaliśmy minimalnych podwyżek płac, bo byliśmy bardzo do tyłu z płacami jako w Ośrodku Sportu Rekreacji. I zgłaszaliśmy ten akces dyrekcji, jak i panu prezydentowi Klimaszewskiemu, prawda, odnośnie, że pracownicy w BBOSiR mało zarabiają i słabo zarabiają, nie są godni, prawda, jak to się mówi, tych wypłat głodowych, jak my to nazywali.
Związki zawodowe domagały się 500 zł netto podwyżki.
Dlatego zarząd, prawda, podjął uchwałę. Zebraliśmy, prawda, członków związków i nie tylko członków związków do zrobienia zebrania odnośnie, czy są ludzie za protestem. Więc 90% ludzi powiedział, że idziemy w tym kierunku, że będzie protest.
Na obiektach sportowych administrowanych przez ośrodek rozwieszone zostały flagi Solidarności oraz banery informujące o akcji protestacyjnej.
Trwało to w sumie prawie 3 tygodnie, prawda, ten protest. No i ten protest dał efekt końcowy. Było spotkanie też w ratuszu z panem prezydentem i z zarządem. I 15 listopada zostało podpisane porozumienie. Pracownicy dostali dostawki po 300 zł brutto do podstawy. Także, prawda, i są jeszcze tak zwane te dodatki, prawda, są premia, wysługa lat, prawda, to wchodzi w to dodatkowo. Także ludzie na dzień dzisiejszy to, co było możliwość i co jest do załatwienia było, to są zadowoleni.